Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blogkopyra.com. No i mamy to! Chciałeś, Kopyr, piwa jak dawniej? Proszę bardzo! Zagłoba! Jasne, pełne, klasyczny smak od Okocimia. Chociaż tutaj nigdzie Okocim ta nazwa nie pada, jest tylko Carlsberg Polska. Czyli nawet nie jest to Okocim Zagłoba, tylko Zagłoba. Powiem tak, to, że fujarka grała na początku, to jeszcze nic nie znaczy. Fujarka oznacza, że jest to piwo, po które bym normalnie nie sięgnął, bo się niewiele spodziewam. Tak na przykład były piwa ze Stefansbräu czy Edelmeistery, które się okazywały finalnie bardzo dobrymi piwami. Czy tak będzie w tym wypadku? Nie sądzę, ale moje oczekiwania są bardzo nisko zawieszone. To znaczy spodziewam się wszystkiego, co najgorsze po tym piwie. Zaraz wam powiem dlaczego. Więc być może, że <laughs> być może się mile rozczaruję, być może się mile zaskoczę. Jedziemy z koksem, dlaczego spodziewam się, że będzie bardzo, ale to bardzo źle. Otóż przeczytałem etykietę. Dodatkowo w ogóle dostałem parę komentarzy, że jest ten Zagłoba w Żabce. Pierwsza czerwona flaga, 3,50 w Żabce. Żabka to nie jest tani sklep. Jak piwo kosztuje 3,50, to nie jest... Oczywiście. Ja wiem, że jak Carlsberg Polska wypuszczał to piwo, to jeszcze nie oglądał mojego filmu i nie wiedział, żeby robić piwo w cenie porteru, nie? Ale 3,50 to jest naprawdę tanio. Ale zaraz się dowiemy, dlaczego tak tanio. No to czytamy najpierw morską opowieść. Zagłoba to idealny towarzysz biesiady, z którym możesz cieszyć się bogatym smakiem szlachetnego piwa. Połączenie chmielowego aromatu, obietnica, i nuty goryczki. Obietnica chociaż niewielka, no nuta goryczka, spodziewałbym się raczej czegoś wyrazistej goryczki. O, to by była obietnica. Warzone z kunsztem i pasją. A jakże, no przecież bez pasji to nikt nie warzy. Piwo jasne pasteryzowane. Alkohol 5,2. Składniki. Woda, słód jęczmienny, cukier, jęczmień, chmiel. Jęczmień, nawet już nie piszą browarny, ale jęczmień, czyli surowiec niesłodowany. Cukier również. Niezbyt to tradycyjna receptura. Oczywiście w dawnych czasach, znaczy w dawnych czasach, W tradycyjnych browarach za PRL-u tak, cukier używano do korekty ekstraktu. Ale generalnie rzecz biorąc piwo powinno być all malt, czyli ze słodu. Tutaj mamy dwa dziadowskie surowce niesłodowane, czyli cukier i jęczmień browarny, czy jęczmień niesłodowany. Ale idźmy dalej. Kolejna czerwona flaga. Wartość energetyczna w 100 ml. 36 kilokalorii. Kuźwa, mało coś. Mówię, ale kurka, jak to, z czym to porównać? Bo oczywiście ekstrakt nie jest podany, ale mówię, kurde, jak to porównać? No i zacząłem sobie tam wpisywać. Trafiłem na stronę ABC Alkoholu, która należy chyba do kompanii piwowarskiej, bo są same piwa z kompanii piwowarskiej. No i tam czytam, że Pilsner Urquell, którego akurat ekstrakt początkowy jest znany, to jest 11,8 plato, czyli niecała dwunastka, ma 43 kilokalorie. Ohoho, czyli tu mamy o 7 kilokalorii mniej. Praktycznie o, no nie 20%, bo to by musiało być z 8 kilokalorii, ale prawie że. Czyli to jest prawdopodobnie jakieś piwo 10, 10,5 ekstraktu. Czy wy nas macie za idiotów? Zagłoba tradycyjnie to było w ogóle mocne piwo. Ja nie wiem, czy to jest akurat, czy należy przywracać takie mocne piwo, ale też dotarłem do takiego artykułu, w którym Okocim, czy właściwie Carlsberg, ogłaszał, że zaprzestają warzenia piwa Zagłoba. I to było w 2001 roku. Potem Zagłoba jeszcze wrócił w 2012, to też była porażka. I potem jeszcze wrócił jakiś Okocimski Zagłoba, czy Zagłoba Okocimski. To te wszystko były porażki, nie? Ale w 2001 roku zaprzestali warzenia i wtedy, a ważyli 30 lat Zagłobę, wtedy Zagłoba miał 6,2% alkoholu. Owszem, to były czasy, gdy koncerny uważały, że Polakom zależy przede wszystkim na tym, żeby w czapkę pizgało, więc mówię, mi nie zależy na tym, żeby to piwo było mocne. Ale ewidentnie nie mamy tu do czynienia z żadnym przywracaniem prawdziwej czy oryginalnej receptury. Więc 5% z dziesiątki, to co to będzie? To przecież to będzie tak wyżyłowane piwo, że się w pale nie mieści. To będzie sama woda prawdopodobnie. No bo 5,2 to spokojnie Czesi, ten Urquell, który ma 11,8, tak? To Czesi z niego wyciągają, no ile oni z niego wyciągają? Gdzie to jest?
Czesi z niego wyciągają... O ludzie, gdzieś mi to zginęło. Prawdopodobnie chyba 4,8 alkoholu, nie? Z dwunastki. A tu mamy dziesiątkę i wyciągnęli 5,2. Oczywiście tu jest pewnie to trochę naciągnięte niczym plandeka na żuku. Czyli tu prawdopodobnie tego alkoholu jest jakieś 4,8, a nie 5,2, bo tak pozwalają przepisy. Czyli dalej w koncernach traktują ludzi jak idiotów i uważają, że ludziom zależy na tym, żeby w czapkę pizgało, więc trzeba im napisać 5,2. Okej. Czy wy nas macie za idiotów? Tak, tak. A zatem zobaczmy, czy są tutaj, czy jest tu połączenie chmielowego aromatu i nuty goryczki. No, jasno złociste, a nawet bym, nie wiem, czy bym nie powiedział, że słomkowe. Czyli nie jest jakiś taki głęboki ten kolor, ale okej. Mam dość wąskie szkło 0,3, okej. Dość obfita piana, nawet ładna. Kurwa, jabłkiem pachnie. Normalnie jabłkowo. Jabłkowo. Nie wiem, co to jest. Jeśli chmiele, to jakieś słoweńskie. Może, nie wiem. Ale równie dobrze może to być wysoka temperatura fermentacji, po prostu estry. Owocowe estry, czerwone jabłko. No bardzo jabłkowo pachnie. No dobrze, żebyście wy nie musieli. Spróbujmy. No jabłkowe w cholera. Jak można się było oczekiwać? Wodniste. Ale czy jest ta nuta goryczki? Goryczka goryczką, ale jest, wiecie co jest? To piwo sprawia wrażenie, jakby ono miało... Jakby ono było alkoholowe. Przy 5% ono sprawia wrażenie, jakby było alkoholowe. Cukier? Bardzo możliwe. Właśnie tak się objawia cukier. Każdy piwowar domowy wam to powie. Dlaczego? Bo cukier odfermentowuje w całości do alkoholu. Nie pozostawia ekstraktu resztkowego. Po to się właśnie dodaje cukier na przykład do West Coastów, żeby one były cienkie, smukłe, mają przez to więcej alkoholu. Więc tak.
Nie jest to piwo słodowe, bo być nie mogło. Przy takich parametrach, przy takiej zawartości, przy takiej kaloryczności na 100 ml nie mogło być. I przy takich proporcjach prawdopodobny ekstrakt około 10 z hakiem, a może 10 i 5,2 aż alkoholu, to to jest piwo wyżyłowane. Wyżyłowane jest cukrem, wyżyłowane jest jęczmieniem, który prawdopodobnie jeszcze tam podbito enzymami. Piwo jest w cholerę jabłkowe. Po prostu jak jakiś Heineken albo nie wiem, pewnie teraz korki strzelają od szampana w Carlsbergu. Wow, jak Heineken, przecież Heineken marka premium. Nie, kurwa. Więc nie przypomina w niczym. A, wiem jeszcze, co tutaj sprawdzałem. Jak sprawdzałem, wiecie, co jest najbliżej tego tą kalorycznością, to jest Lech Easy. I to skojarzenie z takim właśnie piwem tego typu, jak Lech Easy, no tak, to bym się zgodził, że to jest coś takiego. To jest coś takiego. Ładny lacing, tak, to na pewno na plus. <laughs> Nie, ja wiem, że tutaj nie było tej idei, żeby odtworzyć piwo. Tutaj ktoś po prostu stwierdził, ej, wymyślmy coś takiego, wiecie, coś na nostalgii, tam te kurwa stare dziady, co tam pamiętają, jak takie stare dziady jak Kopyr, co tam 40 skończyli, nie? Oni coś tam se pamiętają z tych lat 90. Weźmy jakąś taką markę im odtwórzmy, będą sikać po majtach jak, kurna, jak frugo by zobaczyli, nie? Dobra, świetny pomysł, dawaj, dawaj, nie? No i tak powstał Zagłoba. Nie kupujcie tego. Znaczy, ja nie wzywam do jakiegoś bojkotu czy coś takiego, tylko w tym sensie, że to w niczym nie przypomina piwa jak dawniej. Nie ma w nim słodowości. To piwo jest cienkie, wodniste, ale ono ogólnie rzecz biorąc jest kiepskie. No bo żeby piwo 5% paliło rurę alkoholem, to znaczy, to jest piwo źle zrobione. Po prostu. To jest piwo i tak pachnące jabłkami. To jest piwo po prostu, które zrobiono niezgodnie ze sztuką piwowarską. Zbyt wysoka temperatura fermentacji, za dużo surowców niesłodowanych, za głębokie odfermentowanie. To jest... I dawanie na to Zagłoby, czyli marki, która no jednak ma jakąś tam sentyment u piwoszy, chociaż już wielokrotnie szargany, to jest po prostu plucie ludziom w twarz. To jest po prostu plucie ludziom w twarz. I ja jestem rozgoryczony. Tak, dlatego tę koszulkę założyłem. Jestem rozgoryczony, bo Wbrew pozorom, ja mam bardzo prokonsumencką, nawet prosumenckie podejście. Czyli ja jestem jednak przede wszystkim konsumentem, tak? Ja nie mam browaru, ja nie myślę w kategoriach im gorzej w koncernach, tym lepiej regionalnym czy kraftowym. Ja myślę, że ja bym kurwa się nie chciał wstydzić po prostu, nie? Że w Czechach to wiadomo, że potrafią, tak? Że w Niemczech to wiadomo, że potrafią. Ale że Heineken na Słowacji potrafi zrobić piwo, które ma goryczkę, jest słodowe i nie ma wstydu, a u nas nie potrafimy. Kraj, który ma jedno z najwyższych poziomów spożycia piwa na świecie, który jest jednym z największych producentów piwa na świecie i jeden z trzech największych producentów, może czterech, może ich już prześcignął Van Pur, nie wiem. Jeden z trzech największych producentów piwa w Polsce nie potrafi zrobić piwa uczciwego zgodnie z zasadami sztuki piwowarskiej i dodatkowo jeszcze podpiera się po prostu jakimś, no nie wiem, tanią nostalgią, no to to jest po prostu dla mnie żenujące. No po prostu jestem rozgoryczony tym faktem. Po prostu naprawdę, to jest plucie w twarz. Plucie w twarz. To jest policzek w twarz dla całej ekipy. Dla wszystkich ludzi, którzy sobie pomyślą, o kurwa, pamiętam, Zagłoba, to było takie dobre, fajne piwo, takie ono tam czułeś, że to jest takie piwo, takie fest, nie? Nie. Nie, to piwo jest bardziej podobne do Lecha Easy. Albo do Heinekena. Jabłkowego też. Tylko Heineken jest chociaż all malt, a nie dodają do niego cukru. No Heineken nie jest alkoholowy, no. To piwo jest alkoholowe przy 5%. Podejrzewam, że kac po tym jest srogi. Albo może być. Tak więc, żebyście wy nie musieli. I też jakby taki mój komentarz. Ja wiem, że to jakby <laughs> nie było robione na moje zamówienie, tak? Ale po co coś takiego robić? Po co? Przecież my serio myślicie, że ludzie, którzy pamiętają Zagłobę, kupią to piwo i powiedzą, kurwa, to jest ten smak. Serio tak myślicie? W Carlsbergu? Czy myślicie sobie, ale raz kupią, nie? <laughs> To jest naprawdę brak szacunku. Brak szacunku dla waszych klientów. To jest pogarda. To jest straszne. Wasze zdrowie, żebyście wy nie musieli.